Serwis sportowy sponsoruje Bank Spółdzielczy w Starym Dzikowie.
9 lipca witamy w serwisie sportowym. W niedzielę w Starym Dzikowie o Puchar Starosty Powiatu Lubaczowskiego w turnieju piłki nożnej walczyły cztery drużyny z terenu powiatu lubaczowskiego oraz spoza niego. Na turniej zgłosiły się Wiktoria Stary Dzików, gospodarz, Czarni Oleszyce, Roztocze Narol oraz LKS Olimpiakos Tarnogród. Rywalizacja przebiegła fazą pucharową. Rozlosowano dwie pary półfinałowe. Przegrani z par zmierzyli się w meczu o trzecie miejsce, a zwycięzcy zagrali ze sobą w finale. W całym turnieju najlepsi okazali się gospodarze Wiktoria Stary Dzików przed Czarnymi Oleszyce i Roztoczem Narol. Czwarte miejsce zajęli goście z LKS-u Olimpiakos Tarnogród. A już 14 lipca odbędzie się turniej o Puchar Lata w Narolu, organizowany w ramach Dni Narola. Również w niedzielę w Wielkich Oczach podczas Gminnego Święta Sportu otwarto kompleks rekreacyjno-sportowy. Budowa obiektu kosztowała 1 800 000 złotych. Uroczystości rozpoczęły się od przecięcia wstęgi, którego dokonał m.in. prezes Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Jarosławiu Mieczysław Golba i wójt gminy Wielkie Oczy Tomasz Lorenz. Obiekt poświęcił proboszcz parafii w Wielkich Oczach ksiądz Józef Florek. W trakcie uroczystości klucze do kompleksu wójt gminy przekazał prezesowi klubu Gwiazda Wielkie Oczy Zbigniewowi Osowskiemu. Budowa kompleksu rozpoczęła się w 2010 roku i pochłonęła ponad 1 800 000 złotych. Inwestycja była możliwa m.in. dzięki dofinansowaniu z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego na lata 2007-2013, które wyniosło 70% wartości całej inwestycji. Otwarcia obiektu dokonano podczas Gminnego Święta Sportu. W ramach rywalizacji odbyło się wiele konkurencji, w których wzięły udział dzieci i młodzież z gminy Wielkie Oczy. W pchnięciu kulą kobiet najlepsza okazała się Marzena Gryniewicz. W pchnięciu kulą mężczyzn Michał Grabiec, który zwyciężył także konkurencję wyciskanie odważnika. W odbijaniu piłeczką do tenisa ziemnego wśród dziewcząt najlepsza okazała się Kamila Frontczak, a wśród chłopców Kamil Kuchta. Bieg w workach wygrali Monika Kuchta oraz Leon Gryniewicz. Konkurencję przeciąganie liny zwyciężył Senga Team, a mecz mini piłki nożnej drużyna z Tuchli. W biegu na 600 metrów dziewcząt szkół podstawowych najlepsza okazała się Kamila Słysz. Wśród dziewcząt szkół gimnazjalnych Klaudia Hanas. W biegu na 1000 metrów chłopców zwyciężył Kamil Drapak w kategorii szkół podstawowych oraz Rafał Zaborniak w kategorii gimnazjów. W biegu na 100 metrów dziewczyn zwyciężyła Gabriela Brzoza w kategorii szkół podstawowych i Kamila Frontczak w kategorii gimnazjów. W biegu na 100 metrów chłopców pierwsze miejsce zajął Kamil Drapak w kategorii szkół podstawowych, a Dawid Hirny w kategorii gimnazjów. Biegi dla najmłodszych wygrali Wiktoria Senyk oraz Jakub Mazepa. Boisko Orlik przy ulicy Słowackiego w Lubaczowie zostało boiskiem na medal w konkursie ogólnopolskim pod takim samym tytułem. Nagradzani są w nim zarządcy obiektów, którzy promują sport i rekreację dzięki różnorodnym imprezom sportowym. Patronem konkursu jest Polski Klub Infrastruktury Sportowej, który dzięki konkursowi chce uhonorować zarządców obiektów, którzy promują sport i rekreację dzięki organizacji różnorodnych imprez o charakterze sportowym. Potwierdzeniem udziału i sukcesu Miejskiego Ośrodka Sportu w Lubaczowie, który zarządza lubaczowskim Orlikiem, będzie specjalna tablica pamiątkowa, która już niebawem znajdzie się przy obiekcie. To wszystko w dzisiejszym serwisie. Zapraszamy za tydzień.
Serwis sportowy sponsoruje Bank Spółdzielczy w Starym Dzikowie.